Świetne jest to zadanie z czterema okręgami z próbnej matury C K E. Równanie okręgu to pewniak i to bardzo prosty pewniak. Do tej pory mieliśmy zawsze w zadaniu jeden okrąg, ale jak mamy cztery, to też nie jest to jakiś duży problem. Mamy tutaj cztery okręgi i trzeba byłoby je narysować w układzie współrzędnych, żeby sprawdzić, który z nich nie ma żadnego punktu wspólnego z osiami układu współrzędnych. Musimy rozszyfrować te wzory, a przyda nam się do tego wzór, który jest w tablicach, to jest równanie okręgu i znajduje się on na stronie dwudziestej czwartej. W tablicach znajdziecie informację, że A oraz B to są współrzędne środka okręgu, a to się nam bardzo przyda, a R to jest promień naszego okręgu. Czyli sprawa zaczyna się wyjaśniać. Spójrzcie na okrąg czwarty. Ze wzoru wynika, że tutaj mamy A, B, a tutaj R do kwadratu. Mogę więc zapisać współrzędne środka tego okręgu i środek zawsze ma współrzędne A i B. Pamiętajcie tylko, że jeżeli to odczytujecie, to musicie zmienić znaki, czyli jeżeli tutaj mamy plus trzy, to tak naprawdę nasze A jest równe minus trzy. Jeżeli tutaj mamy plus cztery, to B jest równe minus cztery. Ta zmiana znaku wynika z tego, że we wzorze mamy minus. Kiedy we wzorze mamy minus przed jakąś literką, to zawsze odczytując ją ze wzoru będziemy musieli zmienić znak. Teraz jeszcze pora na R. To jest R kwadrat, bo tak mamy napisane we wzorze. Czyli ile wynosiło R, zanim zostało podniesione do kwadratu. R musiało być równe cztery, bo kiedy zostało podniesione do kwadratu, to dopiero tutaj otrzymaliśmy szesnaście. I ja od razu narysuję ten okrąg, a potem zajmiemy się pozostałymi trzema. I zaczynam od zaznaczenia środka. Środek to minus trzy, minus cztery, czyli znajduje się on tutaj, a promień jest równy cztery. Pamiętajcie, że jeżeli promień jest równy cztery, to chodzi o cztery kratki. Narysuję więc sobie taki promień, który ma właśnie cztery kratki, czyli tutaj jest środek, tyle wynosi promień, więc ten okrąg będzie wyglądał mniej więcej tak. Możecie to zrobić cyrklem, ale jeżeli nie macie cyrkla, to odliczacie cztery kratki na cztery strony świata. Czyli tutaj już mam odliczone, tutaj odliczam cztery kratki, tutaj również i na dole też. I teraz jak połączę te wszystkie cztery punkty po okręgu, to otrzymam piękny okrąg. Tak wygląda okrąg O cztery i teraz w dokładnie ten sam sposób musimy wykonać rysunek dla pozostałych okręgów. Zaczynam od zapisania środka. Środek okręgu O trzy odczytuję stąd i stąd, tylko zmieniam znaki, czyli będzie to plus trzy i plus cztery. I od razu odczytam sobie jego promień, zanim go podnieśli do kwadratu, był równy dwa. Tutaj środek tego okręgu to będzie minus jeden, minus dwa, a promień, promień będzie trzy. Odczytuję środek, zmieniam znaki, tutaj będzie plus jeden, plus dwa i promień. No promień będzie równy jeden, bo jeden do kwadratu daje jeden. I rysuję pozostałe trzy okręgi, najpierw O trzy, zaznaczam środek, promień ma dwie kratki, odliczam dwie kratki na cztery strony i rysuję okrąg. O dwa, minus jeden, minus dwa, tym razem trzy kratki.
I O jeden, środek jeden, dwa. Promień to jedna kratka. Spośród tych okręgów szukam takiego, który nie ma żadnego punktu wspólnego z osiami układów współrzędnych. To jest okrąg O trzy, ponieważ nie dotyka ani jednej, ani drugiej osi. Zauważcie, że wszystkie pozostałe albo dotykają osi w jednym punkcie, albo przecinają oś w dwóch punktach. Czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź C.